Witajcie moi drodzy w nowym roku. Przychodzę dziś do Was z pierwszą tegoroczną prezentacją warsztatu online, a właściwie dwóch prezentacji, bo lada moment pojawi się druga. Obydwa warsztaty wyjątkowo wystartowały jednocześnie. Pierwszym projektem, który chcę Wam przedstawić, <laughs> oczywiście jest album dziecięcy. Album ma wymiary 21 na 21 na 10 cm i pomieści około 200 zdjęć w formacie 9 na 13 lub nieco mniej, jeśli oczywiście użyjemy formatu większych 10 na 15 i 13 na 18. Do stworzenia tego albumu wykorzystałam papiery Sweet Lullabies firmy Scrap 8, która przebojem weszła na nasz rynek, a papiery te dziecięce są szczególnie piękne. I kiedy tylko je zobaczyłam, no wiedziałam, że na pewno album dziecięcy w mojej pracowni z tych papierów powstanie. Nie wiedziałam tylko kiedy. No ale powstał i jestem bardzo, bardzo z niego zadowolona. Album powstał na bardzo mocnej i bardzo wygodnej bazie. Większość z Was już zapewne tę bazę zna, bo coraz częściej z niej korzystam. Powoli pozostałe sposoby bindowania gdzieś tam u mnie odchodzą w niebyt, ale myślę, że jeszcze do nich wrócę. Natomiast jeśli chodzi o duże, obszerne albumy, to ta mocna baza zdecydowanie jest taką number one. Bindowanie jest rzecz jasna płócienne, okładka również jest cała w płótnie introligatorskim białym na podkładzie papierowym. I całość, rzecz jasna, jest tworzona w trakcie warsztatu od podstaw. To nie jest gotowa baza. Bazę będziemy sobie tworzyć od arkusza birmaty i arkusza papieru bazowego. Projekt, który Wam w tej chwili prezentuję, wykonany jest w wersji dziewczęcej, jednak my bez problemu w trakcie warsztatu przekształcimy go sobie na wersję chłopięcą według naszych potrzeb, bo te papiery, które będziemy używać, spokojnie nam na taki manewr pozwolą. Chyba nie będę przedłużała, pokażę Wam, co zawiera w środku ten album, a później, o ile oczywiście nie zapomnę, bo ja to potrafię, przejdziemy sobie do takich bardziej przyziemnych spraw, czyli typowo organizacyjnych i przedstawię Wam również, co będzie zawierał kit albumowy. Dobra, otwieramy i pokazujemy, co mamy w środku.
Przepiękne pastelowe kolory. Róż w tej kolekcji nie jest typowym różem, jest to bardzo mocno pudrowy róż, taki wręcz wpadający w beż i spokojnie może być również użyty do projektów chłopięcych. Nie będziemy mieli z tym żadnych problemów. My po prostu w trakcie warsztatu, wykonując album chłopięcy, wyciągniemy sobie wszystkie papiery niebieskie na górę, tak jak tutaj wyciągnęłam na górę wszystkie różowe, a niebieskości gdzieś tam pochowałam głęboko. Na stronach okładkowych, tych wewnętrznych i przedniej, i tylnej, stworzyłam dwie bardzo wygodne kieszenie z taką harmonijką. Harmonijka jest również płócienna. Pomieszczą naprawdę sporo zdjęć w formatach dokładnie takich, których będziemy mogli użyć w tym albumie. Czyli 9 na 13, 10 na 15 i 13 na 18 to są formaty przeznaczone do tego albumu, oczywiście mniejsze również. Pierwsza strona <clears throat> składa się z takiej półstrony. Uwierzcie mi na słowo, tutaj jest kieszeń, do której też w razie potrzeby możemy sobie wykonać matę ze zdjęciami. Po drugiej stronie znajduje się pozioma, dość głęboka kieszeń, w której zmieścimy książeczki, maty na zdjęcia i oczywiście jakieś tagi na notatki czy zapiski. Mamy też kombinację klapeczek, które jednocześnie są matami na zdjęcia wielkości 9 na 13 i tutaj z każdej strony zmieści nam się zdjęcie, więc tych zdjęć naprawdę wejdzie nam sporo. I miejsce na zdjęcia większe. Oczywiście 13 na 18 zmieścimy w tym albumie w pionie. W poziomie, jeśli będziemy chcieli zmieścić, musimy sobie to zdjęcie dosłownie o kilka milimetrów przyciąć, żeby ładnie wyglądało i spokojnie się mieściło. Zdjęcia 10 na 15, oczywiście pion i poziom, nie ma żadnego problemu. Zamykamy nasze klapeczki, zamykamy półstroną i wiążemy na wstążkę. Ups. Przechodzimy do strony kolejnej. I na tej stronie mamy dwie takie teczuszki. Ale jak to u mnie bywa, Staram się każdą powierzchnię wykorzystać na konkretne zdjęcie. Tak samo tutaj te teczki powstały z mat na zdjęcia 9 na 13, czyli każda jedna klapka jest jednocześnie matą na zdjęcia 9 na 13. Tutaj możemy sobie także włożyć zdjęcie luzem bądź jakiś drobny drobiazg. Nie wypadnie, wszystko będzie nam się ładnie trzymało. Zamykanie, jak widzicie, jest sznureczkowe. Sznureczek i guziczek wszystkim dobrze znane, jednak w tym projekcie dowiecie się, jak wykonać takie mocowanie, takie zapięcie bez użycia jakichkolwiek dodatkowych elementów poza papierem. To jest tylko i wyłącznie papier. Tutaj nie ma nic metalowego, nic plastikowego, nic drewnianego, żadnych nici, kompletnie nic. Jest tylko papier, a zapięcie jest mocne i bardzo dobrze trzyma. Na kolejnej stronie mamy pionową kieszeń, również głęboką, i zmieścimy książeczki, maty na zdjęcia, tagi na zapiski, notatki bądź jakieś fajne sentencje. Otwieramy sobie półstronę, która również ma tutaj kieszeń. Tu także możemy sobie zagospodarować to miejsce na maty ze zdjęciami. I dobrze znany wszystkim belly band, znany i lubiany, bo można włożyć sobie zdjęcia luzem bądź wklejone na matach, zamknąć bez jakiegoś tam wklejania, kombinowania, gdzie co włożyć. No nie mamy czasu, więc wkładamy sobie za belly band i sobie tam czekają na lepsze czasy. Pojawia nam się pierwszy wodospad, tym razem jest to wodospad tak zwany pchany, czyli pchamy go sobie. Tylko trzeba dobrze złapać, jak widzicie. Chodzi bardzo dobrze. Zmieści się na nim naprawdę dużo zdjęć. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 mat, czyli 7 zdjęć. Jednocześnie od razu mówię, że po tej drugiej stronie również możemy sobie wklejać zdjęcia, tylko trzeba je odrobinkę przyciąć. I jak dobrze zagospodarujemy to miejsce, to na jednej stronie mieścimy aż 14 zdjęć.
Jak już pewnie zauważyłyście, album jest przeznaczony raczej dla dzieci małych i ja go stworzyłam z myślą o tych najmniejszych, o tych najmłodszych, czyli od urodzenia tak do roku, bez podziału na miesiące do dowolnego wykorzystania, ale doskonale sprawdzi się również jako album dla dzieci takich w wieku wczesnoszkolnym, czyli no 4, maksymalnie 5 lat, ale na 3 latka rewelacja. Czyli od urodzenia, <clears throat> chrzest, roczek i później kolejne urodzinki możemy sprezentować właśnie taki album. Następna strona, dość mocno rozbudowana i tutaj również wykorzystałam to zapięcie ze sznureczkiem i one wszystkie są właśnie stworzone bez żadnych ćwieków, bez oczek, no bez żadnych dodatków metalowych. Otwieramy sobie klapeczkę, która jak zwykle jest matą na zdjęcie 9 na 13 i tutaj mieszczą nam się takie króciutkie harmonijki, także na zdjęcia 9 na 13 i mamy miejsce na zdjęcie większe, idealne właśnie na format 13 na 18. Tutaj również nam się zmieści 2, 4, 6, 8, 9. Jeśli tu wkleimy 2, 9 na 13, to będzie 11 zdjęć tylko i wyłącznie tu na tej części strony, bo to nie jest cała strona. Jeszcze hop, siup, otwieramy i mamy kolejną klapeczkę, kolejne maty na zdjęcia i kolejne miejsca na zdjęcia duże. Podwójna kieszeń, właściwie jest to kieszeń jedna, tylko dzielona na zdjęcia bądź maty większe oraz na coś mniejszego, a także taka mini kieszoneczka na jakiegoś maleńkiego taga czy jakąś drobną pamiątkę. Zamykamy, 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 wiążemy i na tej jednej stronie zmieści nam się potężna ilość zdjęć. I jak widzicie, miejsca na te zdjęcia są zabezpieczone przez odpowiednie podniesienie wszystkich tych elementów składowych tej strony.
Dobra, lecimy na kolejną stronę, na kolejną kartę. To już jest karta trzecia. Cały album składa się z 5 podstawowych kart. Przy czym, jak widzicie, każda z tych kart jest naprawdę mocno rozbudowana. Jedne są bardziej, inne są mniej, ale każda karta pomieści naprawdę potężną ilość zdjęć. I znów mamy klapkę, no bo jak żeby inaczej. I kolejne klapki, które są jednocześnie matami na zdjęcia. I znowu miejsce na zdjęcia większe bądź mniejsze. Możemy również na takiej większej powierzchni wykleić mozaikę zdjęć super malutkich. Całość tym razem zamykana na magnes. I jak żeby inaczej, kolejna kombinacja, znowu jakaś tam inna. Znowu otwieramy maty na zdjęcia 9 na 13 i miejsca na zdjęcia większe. Całość zamykana na sznureczek. Pojawia nam się teczuszka, tym razem taka rozkładówka, gdzie zmieścimy sporo zdjęć mniejszych, większych, a także tutaj, no, trochę źle widać, bo album jest naprawdę spory. Jest taka płaska, na płasko klejona kieszonka na jakieś drobne tagi bądź zapiski. Otwieramy sobie tą stronę, która również tutaj ma kieszeń na kolejne maty. Mamy kieszonkę narożną i drugi w tym albumie wodospad. Tym razem będziemy ciągnąć. Tam pchaliśmy, a tu ciągniemy. I jak widzicie, nie oklejałam całych tych mat, wykleiłam tylko fragmenty i też dobrze wygląda. Tutaj również możemy przykleić zdjęcia na jednej i na drugiej stronie, przy czym wszystko zależy od tego, na jakim papierze, o jakiej gramaturze będziemy te zdjęcia wywoływać. Jeśli będziemy je wywoływać na gramaturze 300-gramowej, no to wiadomo, że album może spuchnąć, ale do takiego albumu spokojnie wystarczy 170, góra 200 gram papier fotograficzny i wszystko będzie pięknie się trzymało, pięknie wyglądało, a jednocześnie nie obciąży nam zbytnio całego albumu. Jak widzicie, tych teczek w albumie jest naprawdę sporo, bo mamy kolejną, taką trochę przypominającą dziecięcy tornister. Otwieramy sobie klapkę. Na tej klapeczce zmieści się zdjęcie również 13 na 18 i rzecz jasna mniejsze.
Mamy kolejne klapki, które także są matami na zdjęcia 9 na 13 i z kieszonkami. Do tych kieszonek także zmieszczą się zdjęcia w tym formacie. Bez najmniejszego problemu wchodzą. Miejsce na większe zdjęcie. Otwieramy jeszcze raz i pojawia nam się taka naprawdę spora rozkładówka, gdzie możemy sobie wykleić zdjęcia <clears throat> dowolnie według własnych upodobań. Możemy stworzyć na takiej stronie historyjkę obrazkową. Zamykamy raz, dwa, trzy na magnesy i wszystko ładnie jest pozamykane i trzyma się bez problemu. Ostatnia już karta. I rzecz jasna, klapeczka na zdjęcie 9 na 13, tutaj podobnie zmieszczą się. Być może trzeba będzie odrobinkę te rogi zdjęcia przyciąć, ze względu na to, że są zaokrąglone tematy, ale myślę, że to nie sprawi nikomu większego problemu. Otwieramy, mamy taką małą harmonijkę, znów na zdjęcia 9 na 13 z miejscem na włożenie tagów. I tutaj na tej klapce z prawej strony jest kieszonka, do której zmieści się spokojnie kolejna książeczka na zdjęcia z tagiem. I znów mamy otwieraną klapeczkę i tu zmieścimy raz, dwa, trzy zdjęcia, jeśli przykleimy również na tą górę. Oprócz tych elementów, które pokazałam na tej jednej stronie, mamy także taką malusieńką torebeczkę, gdzie możemy sobie włożyć jakiś szczególny drobiazg bądź wypisać karteczkę z sentencją, z życzeniami dla dziecka, no co tam komu przyjdzie do głowy. Jest słodka taka torebunia, myślę, że fajnie w tym albumie się odnajduje. Zamykamy raz, zamykamy dwa, sznureczek i jest. Ostatnia już strona, patka, znów pół strona z miejscem na matę na zdjęcia. Oczywiście nie mogę teraz trafić, ale uwierzcie mi na słowo, ona tam jest. Maty na zdjęcia 9 na 13. Możemy tutaj wkleić również większe zdjęcie.
Zamykamy na magnes i pojawia nam się druga kieszeń harmonijkowa na kolejną porcję luźnych zdjęć. Rzecz jasna z boczkami płóciennymi, bardzo wytrzymała. Jak widzicie, niektóre elementy papierowe, przede wszystkim wszystkie te guziki, wszystkie te ładne fragmenty grafik starałam się wyszklić. Ja to robiłam akurat pod lampą UV, żeby było szybko. Natomiast Wy możecie wykorzystać różne metody. Może to być transparentny embossing na gorąco, może to być glossy akcent, mogą to być lakiery, no co tylko będziecie chciały. Ewentualnie, jeśli nie chcecie błyszczących elementów w albumie, to po prostu nie będziecie tego robiły. Tu jest pełna dowolność, nie ma żadnego zmuszania. Okładka, jak to u mnie bywa, nie jest zbyt przeładowana. Jest jeden konkretny, bardzo fajny, taki słodki element. Jak zobaczyłam tego motyla, to już wiedziałam, że on tutaj po prostu musi być. Jeśli chodzi o ozdobienie tego motyla, to również będziecie to robiły, dostaniecie wyciski z masy, będziecie sobie zdobiły same według własnych potrzeb, bo być może do chłopięcego albumu to wiadomo, nie różowy, tylko w jakichś takich odcieniach bardziej niebieskich bądź beżowych. Koronki też będą w zestawach, nie takie, tylko inne. Ja po prostu akurat taką dysponowałam w domu na chwilę obecną, a do samych Waszych zestawów będę szukała czegoś naprawdę wyjątkowego, atrakcyjnego, ale takiego, żeby nadawało się i do dziewczęcych, i do chłopięcych albumów, czyli będą to kolory raczej biel, ewentualnie złamana biel bądź ekri. Coś takiego będę szukała, ale żeby to było naprawdę śliczne. Uwierzcie mi na słowo, byle czego na pewno nie kupię. Na grzbiecie również ta koronka, również drobny wycisk z masy soft. Tutaj nie wiem, czy dostaniecie konika, czy dostaniecie po prostu motyla jeszcze jednego, takiego większego niż ten maleńki tutaj. No to zobaczymy. Przechodzimy teraz do tych spraw bardziej organizacyjnych. Pierwsza rzecz, jaką muszę Wam powiedzieć, to taka, że wykupując jednocześnie oba warsztaty, czyli warsztat z tym albumem i ten drugi warsztat, którego prezentację będziecie mogły za chwilę również zobaczyć. To jest taki zestaw prezentowy również dla małego dziecka.
gdzie wykorzystałam również te same papiery, także białe płótno introligatorskie, więc doskonale może całość stanowić duży, duży komplet. Więc kupując te dwa warsztaty jednocześnie otrzymujecie rabat w wysokości 50 zł. Druga rzecz to taka, że z powodu problemów z dostępnością zestawów Basic, które wykorzystałam w tym albumie, jest ich naprawdę ograniczona ilość, w związku z tym będzie również ograniczona ilość dostępnych zestawów. Co się będzie w tych zestawach znajdowało? Będą na pewno 3 pady papierów 30 na 30 kolekcji Sweet Lullabies. Będzie cały pad papierów A4 z tej linii Basic, a tam jest 15 albo 16 arkuszy. Teraz nie pamiętam, ale chyba 15. Otrzymacie również 45 arkuszy A4 papieru bazowego białego, 12 arkuszy A4 birmaty. Otrzymacie w odpowiedniej ilości płótno introligatorskie białe na podkładzie papierowym. Tutaj tego płótna naprawdę wyjdzie sporo, bo to jest duży album, a poza tym większa część praktycznie chyba tego płótna, a przynajmniej taka sama jak na okładkę, wyjdzie nam na stworzenie naszego bindowania, więc tego płótna musi być tutaj dużo. Otrzymacie również 14 magnesów neodymowych, wstążki Old Fashion, sznurek lniany, biały, bielony, rzecz jasna koronka, o której wspominałam, wyciski z masy superlekkiej oraz szablony do wycięcia kółek i tych motyli, które są wewnątrz tego albumu. Co musicie mieć we własnym zakresie? No, narzędzia do cięcia, narzędzia do bigowania, klej introligatorski i to w dość dużej ilości, bo tutaj tego klejenia naprawdę będzie sporo. Ja tego motyla kolorowałam tuszami, mieszałam tusze Distress i Archival, więc co macie? Mogą to być farby, mogą to być tusze w takich kolorach, w takiej palecie kolorów, jaką będziecie chciały, z jakiej będziecie chciały wykonać album, czyli albo dziewczęca, albo chłopięca. Co jeszcze? Pędzelki do nanoszenia, no tuszu, farby, pędzel do kleju, opcjonalnie dziurkacze wielkości 2-2,5 cm, o średnicy 2-2,5 cm kółka. Jeśli nie macie, to tak jak powiedziałam, otrzymacie szablony. I również opcjonalnie jakiś preparat szklący, o którym też wspominałam. Może to być glossy accent, może to być embossing transparentny, przy czym do tego motyla odradzam embossing na gorąco, bo Masa super lekka naprawdę nie lubi się z wysoką temperaturą. Jak przegrzejecie za mocno, to po prostu zniszczycie sobie wycisk, więc tutaj albo glossy akcent, albo lakiery, zwykłe lakiery kładzione etapami, 3-4 warstwy dadzą Wam dokładnie taki efekt. Ja wykorzystałam lampę UV. Polecam z całego serca, bo to jest dosłownie 3 minuty roboty i wszystko mamy gotowe, suche do użycia. Na nic nie musimy czekać. Cena warsztatu z kitem to jest 220 zł za taki naprawdę spory album, plus 17 zł koszty przesyłki. Sam dostęp do warsztatu bez kitu 100 zł. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że usłyszymy się na warsztacie. Polecam ten album z całego serca. I co jeszcze? No i jeszcze z okazji Nowego Roku oczywiście, bo słyszymy się pierwszy raz, chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Kochani, do zobaczenia na warsztacie. Za chwileczkę będę wrzucała kolejną prezentację.